Sponsorem programu jest Politechnika Koszalińska.
Politechnika Koszalińska jest największą uczelnią na Pomorzu Środkowym. szóstego lutego odbył się dzień otwarty.
Chcemy im zaprezentować szeroką ofertę edukacyjną naszej uczelni. Chcemy, żeby bezpośrednio spotkali się ze studentami, z naszymi pracownikami, porozmawiali, obejrzeli nasze laboratoria, mogli coś pomajstrować. Mogą również spotkać się z przedstawicielami Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Poznaniu, gdzie dowiedzą się, jak można się dobrze przygotować do matury, na co zwraca się uwagę, no, żeby ładnie wypaść na maturze.
Przedstawiciele Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej przeprowadzili tematyczne wykłady. Przyszli maturzyści chętnie z ich wiedzy skorzystali, bo mieli okazję poznać, jakie najczęściej błędy popełniane są na maturze.
Proszę Państwa, w przypadku matematyki, tak jak wspomniałam, nie można poprzestać tylko i wyłącznie na pamięciowym opanowaniu treści.
Oprócz wykładów były interesujące warsztaty. Studentki pedagogiki specjalizujące się w mediacjach i komunikacji społecznej przygotowały ćwiczenia, które miały pokazać, jak trudna czasem bywa komunikacja międzyludzka.
Politechnika jest jako pierwszą uczelnią prowadzącą studia magisterskie na takiej specjalizacji. Jest to innowacyjny kierunek rozwijający się w Polsce. To było zadanie nazywające się Labirynt. E, Polega na tym, że jedna osoba z pary ma zamknięte oczy e, i ta druga osoba z otwartymi oczami instruuje ją, w jaki sposób e, słownie, jak ma dojść ze startu do mety w tym labiryncie. E, I właśnie to zadanie podkreśla e, wagę poprawnej komunikacji, że niekoniecznie nasze komunikaty muszą być zrozumiałe dla drugiej osoby.
W holu można było zapoznać się ze specyfiką jednostek uczelnianych. Studenci informowali swoich przyszłych kolegów, czego po nauce na koszalińskiej uczelni mogą się spodziewać, a że studiowanie to nie tylko nauka, ale także zabawa, dla chętnych przygotowano konkursy.
Chcę studiować, prawdopodobnie chcę studiować tutaj, z wielu powodów. Szkoła jest tutaj dobra, blisko do domu. No i ogólnie fajnie widać, tu się można pobawić, także fajnie, fajnie organizują tutaj te konkursy.
Interesuje mnie tutaj głównie Wydział Nauk Politycznych, związanych na przykład z bezpieczeństwem publicznym.
Można znaleźć pracę po tym. Współpracuje Politechnika, z tego co mi wiadomo, z innymi firmami i też można znaleźć zatrudnienie.
Koszalińska uczelnia dba o to, żeby nie kształcić przyszłych bezrobotnych.
Znajdą pracę i znajdują. Statystyki mówią, że po kierunkach właśnie naszej Politechniki liczba bezrobotnych no, liczy się w procentach. To jest jednostkowe liczby w procentach.
Na uczelni działają koła naukowe. Młodzież zainteresowała się możliwościami wykorzystania grafiki trzy D do filmu i animacji.
Pokazujemy licealistom, czy tam osobom zainteresowanym e, studiowaniem gdzieś być może na naszym kierunku, e, czego tak naprawdę mogą się nauczyć, będąc w naszym kole. Staraliśmy się również zaprezentować w jakimś takim przynajmniej małym stopniu możliwości tworzenia efektów specjalnych na green screenie. To jest, to jest tło, które umożliwia faktycznie zamieszczanie filmów rzeczywistych w w tle, które jest tak naprawdę nie nagrane lub wygenerowane zupełnie w inny sposób.
Duże zainteresowanie było też na Wydziale Mechanicznym. To idealne miejsce dla ścisłych umysłów. Zwiedzającym zaprezentowano między innymi działanie drukarki trzy D.
Oraz system, w którym możemy zaprojektować sobie dany element, zapisać go w pliku S T L i wydrukować na takiej drukarce właśnie w trzy D.
Shake it.
To jest przyszłościowy kierunek. Mi się wydaje, że zawsze będzie zapotrzebowanie na takich fachowców. Bardzo bym chciał właśnie na Politechnice Koszalińskiej studiować. No, wszystko mi się tam podoba, kierunki też mi się wydaje, że są atrakcyjne. Najbardziej mi się na razie podoba y, mechatronika. Mi się wydaje, że mógłbym się tam spełniać.
Nowatorskie naukowe rozwiązania można było poznać w Instytucie Technologii Edukacji.
Mamy okazję pokazać kilka urządzeń, które umożliwiają testy urządzeń pozyskujących promieniowanie słoneczne. A więc e, takich rzeczy jak kolektory słoneczne, którymi się właśnie tutaj zajmujemy. Staramy się tutaj wyjaśnić w jakiś prosty i przystępny sposób, jak przebiegają takie podstawowe badania takich urządzeń. Za nami znajduje się urządzenie, które umożliwia nam przeprowadzenie testów e, takich e, cieplnych tych urządzeń w warunkach laboratoryjnych, czyli w momencie, kiedy na zewnątrz nie ma możliwości pomiaru ze względu na brak słońca, tak jak dziś.
Uczelnia się rozwija, bo musi nadążać ze swoją ofertą za zainteresowaniami studentów. Wzornictwo to kierunek, który cieszy się zainteresowaniem młodzieży od momentu powstania Instytutu Wzornictwa, czyli od osiemnastu lat. Tu trafiają ci studenci, którzy chcą rozwijać artystyczne umiejętności, a w przyszłości wykorzystywać je przede wszystkim do tworzenia form użytkowych.
Wzornictwo to jest taka dziedzina bardzo, bardzo szeroka. Obejmuje tworzenie przedmiotów, produktów, które spełniają potrzeby ludzkie, które są ym, dostosowane do, do potrzeb przemysłu, do potrzeb gospodarki. Więc jest tu aspekt technologiczny, ekonomiczny i aspekt ludzki bardzo ważny, i aspekt artystyczny, ekspresja tego przedmiotu, jego wyraz. Pytania głównie dotyczyły różnic między architekturą wnętrz a wzornictwem i także aspektu komunikacji wizualnej, który, który to jest, to jest część wzornictwa. Liczy się na pewno otwartość, liczy się, liczy się zainteresowanie wzornictwem lub architekturą wnętrz, liczy się y, ogólne plastyczne zainteresowanie, umiejętności nie tak bardzo, ale także je oceniam pod uwagę, najmniej wiedza, ponieważ tego się można nauczyć, to jest wiedza nowa, ona nie występuje w kształceniu wcześniej.
Warto studiować w Koszalinie, bo możemy nabyć dużo wiedzy i umiejętności.
Z taką myślą mury uczelni opuszczało pewnie wielu kandydatów na studentów. Koszalińska Politechnika ma bogatą ofertę i coś dla siebie może tu znaleźć każdy.
Najwięcej mamy zgłoszeń na informatykę, na geodezję i kartografię, budownictwo, elektronikę, energetykę, no, mechanika, budowa maszyn.
Ruszyła osiemnasta edycja konkursu Bieg po indeks. Do udziału zaproszonych zostało ponad czterysta szkół z czterdziestu dziewięciu powiatów.
Bieg po indeks to cykliczna impreza co rok organizowana przez Politechnikę Koszalińską. Ona ma sprawdzić młodzież, czy y, mogą już zdawać maturę. Robimy to zawsze przed maturą, miesiąc. To jest y, fajna frajda dla nich, bo bezstresowo mogą zrealizować zadania na poziomie maturalnym, a nawet trudniejszym z fizyki, matematyki, informatyki i dzięki temu zweryfikować swoją wiedzę. Dla najlepszych są nagrody przewidziane, są to stypendia. Jeżeli przyjdą do nas studiować, to otrzymają stypendia naukowe przez pierwszy rok studiów, a jak wiadomo, na uczelni stypendium otrzymuje się dopiero po pierwszym roku, tu już młodzież będzie dostawała od razu, jak przyjdzie do nas studiować.
Te nagrody to odpowiednio trzy, dwa i pół i dwa tysiące złotych za semestr. Nagrody pieniężne otrzymają także nauczyciele, których podopieczni zdobędą najwyższe lokaty w konkursie. Pierwszy etap polega na rozwiązywaniu zadań z matematyki, fizyki oraz informatyki dostępnych na wspólnej stronie internetowej Politechniki Koszalińskiej. Drugi etap rusza dwudziestego pierwszego marca. Ma charakter półfinału i pozwoli uczestnikom konkursu sprawdzić swoje umiejętności, a nauczycielom dokonać wyboru uczniów, którzy wezmą udział w finale. Wyniki testu będą udostępnione nauczycielowi prowadzącemu uczniów biorących udział w konkursie. Trzeci etap czwartego kwietnia to finał. Obejmuje pisemną pracę z zadaniami z zakresu matematyki, fizyki i informatyki. Każdy z uczestników otrzyma piętnaście zadań konkursowych, pięć z matematyki i pięć z fizyki oraz pięć z informatyki. Uczestnik rozwiązuje pięć wybranych przez siebie zadań, za które łącznie może uzyskać maksymalnie sto punktów.
Staramy się, aby poziom był podobny jak w latach ubiegłych, także można się zorientować w pierwszym i, na pierwszym i drugim etapie, że zadania może nie tyle, że są podobne, ale staramy się, aby poziom był taki, który jest dostosowany do możliwości maturzystów.
Ogłoszenie wyników oraz wręczenie nagród odbędzie się czternastego kwietnia o godzinie jedenastej w sali Senatu Politechniki Koszalińskiej przy ulicy Śniadeckich dwa.
Sponsorem programu jest Politechnika Koszalińska.